Witam, z tej strony Manaick i wracamy, wracamy do Mirror's Edge, do naszej walki. Jeżeli pamiętacie, poprzednio tutaj zginąłem, zginąłem przed policjantami. Goni nas helikopter. Poczekam, no nie poczekam, będzie trudno. No cóż, próbujemy wrócić. Eee... O, może tym razem uda się zabrać tobie broń? Udało się! Wyrzucamy, nie chcemy zabijać, nie chcemy zabijać, to jest gra pacyfistów. Uciekamy, uciekamy, chodź tu. Jest, pięknie, tak! Dostają, dostają. Zostawiamy broń. I co, ty też mi dasz? Tak, też mi dasz. No. Niestety chciałem, chciałem tutaj ich wyminąć, ale to nie jest, nie jest opcja. Za długo tutaj musielibyśmy się wspinać niestety, żeby, żeby to e, wyminąć. E, zaczynamy, wracamy do nagrywania, to już drugi tydzień e, mojego regularnego nagrywania, jeżeli chodzi o YouTube. E, ogółem jestem bardzo mile zaskoczony, bo bardzo dobrze przyjęliście to moje nagrywanie. Cieszę się z tego. No niestety teraz już się kończy długi weekend. To był piękny okres. Ponad tydzień bez, bez w zasadzie zobowiązań. Tydzień odpoczynku, relaksu, czasem trochę roboty, ale to już na własne życzenie. To, to już nie wróci. My teraz y, idziemy zrobić jakiegoś wrestlera, jakiegoś wrestlera, jeżeli dobrze pamiętam. E, będzie trzeba go skopać, będzie trzeba mu nakopać do tyłka i wypuśćcie mnie. Chcę już go zabić. Dawaj, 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 otwórz się. Sezamie, otwórz się. Sezamie, otwórz się. Gdzie ja mam ten granat, ten Semtex? No, po podłożyć tutaj do wyrzucania. Otwórz się, Sezamie, no wypuść mnie. Ty, jeżeli winda się zatrzyma między piętrami? O nie, nie zatrzyma się, dobra. Idziemy. No to idziemy dalej, gonimy jego, gonimy. Biegiem, tak. Kondycja to podstawowa rzecz. Yy, trochę szkoda, że mi jej brakuje. Ale to, to tam semantyka jakby. Szczegóły, na które niewiele osób powinno zwracać uwagę. To znaczy wiele powinno, ale zawsze lepiej sobie wmawiać, że niewiele zwraca. Zawsze to jest wygodniej. Biegniemy dalej. No przynajmniej się uspokoiło, przynajmniej nie ma już tych policjantów. Helikoptera nie ma. Czysty freerun, czysty... O! Czysty freerun, czysty parkour.
Z przodu powinna być jakaś osłona.
Chociaż parkour to raczej nie.
Spróbuj to jakoś wykorzystać.
Z przodu powinna być jakaś osłona. Hmm. My się chyba tam mamy teraz dostać. A skoro się mamy tam dostać, to pewnie tu trzeba wejść. Wspiąć, wspinamy się, dawaj, dawaj, dawaj. No nie tęskniłem za wami, sio. Wow, wow, wow. Biegniemy. Biegniemy, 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 biegniemy i hopa!
Nie wierzę, jeszcze nie zginąłem. A już było bliziutko, już było. Mhm. Mhm. Dobra, myślę, że tutaj muszę zeskoczyć. Mam nadzieję, że dobrze idę, ale chyba tak. Uuu. O, pięknie, pięknie! Tak to należy robić.
Na placu od cholery psów. Przejdź wyżej i wynoś się stamtąd.
Tak, idziemy wy... Idziemy wyżej. Bo tam jest za dużo psów. Tak, pieskom mówimy stanowczo nie. E, e, mm, mm, nie. Chyba jednak tu trzeba. Tylko pytanie, tutaj gdzieś idziemy? Chyba nie. No pewnie, że nie. Tu, biegusiem. Uhu. I zostawiliśmy helikopter z tyłu. Nie będzie nam żaden helikopter pluł w twarz. Ups. Dobra. Mieliśmy ich nie zabijać. Ten chyba mógł nie przeżyć upadku, jak myślicie? A nie, rusza się na dole, zobaczcie, rusza się. No już się nie rusza. Hmm. Może się zmęczył. Tak, zmęczył się i śpi dalej. Czyli tego nie zabiliśmy, jest w porządku, jesteśmy do przodu cały czas. I hopa! I pięknie.
Śmigłowiec został wezwany przez mamuśkę. Właśnie odlatuje. Pewnie na krótko.
E, mamuśkę, mamuśkę, znaczy się centrale pewnie został wezwany. No, trudno. Jakoś będziemy musieli sobie poradzić bez śmigłowca. Jestem pewien, że będziecie tęsknić za nim równie mocno jak ja. Łoż! Kto to do mnie? Że kto? Co? Jak? Gdzie ja mam teraz iść? A, ja na dźwig miałem się dostać. Łoszczy. Uhu. Olewamy policjanta. Zostaw, nie strzelaj, nie strzelaj! Nie, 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 nie strzelaj. Gdzie ja mam tam wskoczyć? O Jezu, źle poszedłem. Wow, wow, wow. Tu, tu idziemy? Gdzieś tam na dźwig mieliśmy iść, nie? Tak nam mówili. O tak, dźwig, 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 dźwig. Wow! Geronimo! Woohoo! Wow! Nie, to było porypane.
Czy mnie oczy nie mylą? Do diabła, dziewczyno! Z wrażenia rozlałem browar na klawiaturę.
Hej, przekaż Millerowi wiadomość. Muszę go spotkać.
Dlaczego rozlał browar? Jak można rozlewać browar? I mnie nie poczęstować. No, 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 czyżby, czyżby coś się działo?
Ładujemy następny poziom. No to się widzimy jak się... No i witam z powrotem. W międzyczasie się okazało, że policjant, który miał nam pomagać, nas wydupczył.
W stronę spotkania Ropeburna zmierza śmigłowiec.
To kumpel Ropeburna?
Może.
Eee, olał nas, policja współpracuje, chcą naszego wydania.
Chociaż wygląda jak C P E. Zresztą, kto tu jeszcze może mieć śmigłowiec?
Niewielu. Lepiej się zbieraj. Trzymaj się z dala od poziomu ulicy, pełno tam niebieskich.
No. Uwaga, wysokie napięcie. Czyli idziemy teraz, idziemy teraz szukać, gdzie by tu pójść. Mhm. Wysokie napięcie, wysokie napięcie. O. Czy my tam doskoczymy? Aż mnie ciekawi. Wow. Oj, doskoczyliśmy, ale się oczywiście puściłem, ponieważ to jest bardzo inteligentne rozwiązanie. Jak się złapiecie, to się puśćcie od czasu do czasu, żeby życie miało smaczek i tak dalej, i tak dalej. No to teraz mam nadzieję, że się nie puścimy. O, i nawet przeskoczyliśmy idealnie. Pięknie. I skaczemy teraz tu. Uhu. Ła, udało się. Balkonik. Nie ma nic ciekawego na balkonie. Może tu będzie rower? Nie, nie ma. Dobra, to zostawiamy, nie wybijamy szyb. E, idziemy dalej, idziemy dalej. E, napięcie, znowu napięcie. O, ale tu jest jakiś wyłącznik. <gasps> Główny wyłącznik zasilania. Idealnie. I o to chodziło, proszę państwa. Prądu nie ma. Czyli wyłączyliśmy policji wodę, gaz, a teraz wyłączyliśmy prąd. I koniec, policja jest odcięta. Hmm. No tak, ale jak już tak dobrze nam idzie, może by się udało jeszcze im włączyć telefony. Hmm. Oj! Się zamyśliłem nad tymi telefonami. Wow! Juhu. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie idę. Uhu. Chyba niedobrze idę. Hmm. Nie. Wydaje mi się, wydaje mi się, że to nie jest najlepsze miejsce, w które powinienem iść, ale tutaj już będzie dużo lepiej. O, jesteśmy w niebieskim pokoiku. O, ale nie w tą stronę pobiegliśmy. Nie wiem, po co uderzymy.
Szukam planów tego miejsca, to jest nienadal.
Szczurek, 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 gonimy szczurka, gonimy szczurka.
Bardzo tu cicho. Nie dziwota, że Ropeburn nie wybrał.
O, ale światło.
Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach. Będziesz musiała dostać się wyżej.
Mm. Próbujemy skoczyć? Jest, udało się skoczyć. Ej, idziemy. Idziemy. Wentylacja. Jakby nie daj Boże ktoś tu pierdnął, to cały system wentylacji do wymiany. O! Jezu! E, tu pewnie już i tak. Ua! Mm, dobra. Idziemy. O, tam był szczurek, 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 szczurek.
Mhm. Um, na dół, na dół. Na dół to może później pójdziemy, jeżeli się nie obrazicie. Mm, ale zobaczmy. Może tu się uda? Udało się, dobrze. Chyba tak powinniśmy iść. Teraz co, przeskoczyć tam? Hmm, przeskoczyliśmy. Tylko co nam to przeskoczenie dało? Hmm, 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 hmm. Co myślicie, żeby tak zrobić? Hmm. Myślę, że to bardziej o coś takiego chyba jednak chodziło. Tak, tak, tak. Zdecydowanie, zdecydowanie to było bardziej efektowne, efektywne. A, ta, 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 ta. Ej, clown rzucił w nas ciasto. Au, au, kostka, a Jezu, ale mi boli. A, a, iś. Co tam jest? Może tam pobiegł szczurek. Gonimy szczurka. Zobaczcie, jak ona ma zniszczone ręce. Ty, przecież zakręciliśmy już gaz policji. O, o tu jest. Skubańce, patrzcie, no. Ja myślałem, że jak zakręcimy, to oni nie będą wiedzieli, co zrobić, a tu zakręciliśmy, a ci dalej odkręcili sobie. Mam nadzieję, że prądu nie włączyli. Prąd przynajmniej utrudni im komunikację. Woda to jeszcze pal licho, no jak włączyli. Trudno by. Jak zejdę do kanałów, to znowu im wyłączę, ale prąd? O! To jest chyba ten Rockburn.
Miller! Cholera. Nigdy nie ufać psom. Jest z Ropeburnem. Sam pewnie siedzi po uszy w Ikarze.
A, to jest ten, który nam przeszkadzał.
Idę tam. Zobaczymy, czego dowiem się o Pope'ie i Kate.
Mimo, że miał pomagać. Dobra, idziemy. Mm, jak teraz i gdzie idziemy? Tam się chyba musimy do tych drzwi dostać. Mm. Jak się do tego dostać? No raczej nie tędy. A tędy wskoczę spokojnie. No to idziemy. Wee. Mm, dobra. Wee. Ale czerwono. O, kurde.
Możecie mi skoczyć. Mnie się nie grozi.
What? Oh fuck.
Nic mi nie będzie.
Mm, ale z niego potwór. Uuu, chyba to na mnie najlepiej wyszło.
Uhu. No dobra. To teraz, skoro my już tej zabawy doświadczyliśmy, o Jezu, powtórka całego filmiku. Nie chcemy tego filmiku oglądać.
Wysłał cię. Możecie mi skoczyć. Mnie się nie grozi.
A, jak jeszcze raz będziemy powtarzać ten filmik, to go wytnę.
Faith?
Bo jednak litości. Ile tu można oglądać tego samego. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się złapać tą jego gazrurkę czy inne gówno, które ma. O, udało się?
Lepiej mów szybko, bo widzę, jak pocą ci się ręce.
Ojej.
Wystawiłeś Kay Connors, prawda?
Też ma ładne pedicure.
Tę policjantkę? Tak.
To miał być glina, prawda?
Nie wchodzę w politykę.
Mhm.
Kto zabił popa? Ty?
Nie! Ja zatrudniłem profesjonalistę.
Kto?
Spotkanie mam jutro o drugiej.
No kogo?
Atrium w galerii handlowej.
Gdzie? Okej.
Poznasz ich.
Po co widziałeś się z Millerem?
Ha! Na pewno zżera ci ciekawość. Wciągnij mnie, to ci powiem.
Uważaj na niego.
Spróbuj sztuczek, a już po tobie.
Okej.
Dawaj.
Spoko.
Na pewno. Drobna dziewczynka podniesie grubaska.
Wow, wow, wow!
Uuu, uuu, ktoś strzelał. O, chyba mu się spadło.
Cholera, Merk, ktoś strzela. Mają Roberna. Co jest?
Niebiescy zaraz wpadną na waszą imprezkę. Zjeżdżaj, Faith.
Fajny domek swoją drogą. Dobra, zjeżdżamy. Idziemy, idziemy, idziemy. A, o, wczytywanie poziomu. Ale jeszcze kilka zagramy. Do następnego wczytywania myślę, że akurat starczy. O, ktoś się pojawił. U. Gdzie ja mam tutaj iść? U, chyba nie tutaj. Do windy chyba. Albo i nie do windy. Oż ty. Gdzie ja tu mam iść? Ja nie wiem, gdzie iść. Ale świństwo. Pokażcie mi, gdzie tu iść. Ja wiem, to można jakiś przycisk wcisnąć bodajże. E? Czy coś takiego? Nie, naprawdę, wydawało mi się, że to tu mam wejść. Ale chyba nie tu. Dobra, to było, to było naprawdę głupie. Nie chcę ich wszystkich zabijać. A, jeszcze jedna próba. Jak się nie uda, jak nie znajdę wyjścia, to będzie znaczyło, że chyba trzeba jednak wszystkich zabić. Może tam jest gdzieś? Nie. Dobra, wiecie co? Spróbujemy jednak wszystkich.
Wow, no to nie było najlepsze w moim wykonaniu. E, tak, spróbuj, spróbujemy ich wszystkich zabić, to na pewno. No, ale niestety kolejnej próby nie będzie. Ten odcinek kończy się serią faili, ale to też się przyjemnie ogląda. Chyba że te faile są w moim wykonaniu, to wtedy mi się w ogóle na to fajnie nie patrzy. Mam nadzieję jednak, że odcinek wam się podobał. Nie wiem, o której go wrzucę. Mm, postaram się ogółem, taka uwaga, odcinki w tygodniu, w tygodniu teraz jak już skończył się ten długi weekend, będą wrzucane na pewno między godziną dwunastą a piętnastą, może jedenastą a piętnastą. W sobotę, w sobotę to może być różniej. No niestety nie mam tutaj wpływu aż takiego, jak to jest wrzucane. Możliwe, że w sobotę będą się pojawiać albo bardzo rano, albo bardzo wieczorem, ale to jakby kwestia przyszłości. Zobaczymy, może mi się to uda jakoś jeszcze sensownie rozwiązać. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał, podobał ten filmik. Mam nadzieję, że nadal wam się podoba ta seria, także komentujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie. Łapki w górę, łapki w dół, mile widziana każda ocena, byle poparta komentarzem. Także z mojej strony to już wszystko. See ya all!